Bluszczem ku oknom, kwiatem w samotność, poszumem traw, drzewem, co stoi, uspokojenie wśród tylu spraw.
Tak, w wolnych chwilach robię różne rzeczy.
Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście, w żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście.
Ostatnio zrobiłam taki szaliczek z beretem. Jeszcze jest włóczki trochę zostało. Berecik. Nie, troszkę niedokończony.
Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą?
Do tego taka kamizelka.
W żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton.
Też robiłam sama. No i a poprzednio robiłam taki sweterek.
Kroplą pamięci, nicią pajęczą, zapachem bzu.
Już troszkę nie jest taki nowy, ale też własnej roboty. No poza tym jeszcze mam inne rzeczy, ale w tej chwili nie mogę sobie przypomnieć gdzie.
Wiesz już na pewno świeżością rzewną, to właśnie tu.
Poza tym no, czytam
Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście.
różne gazety, prasę. Chwileczkę, bo ja teraz tutaj kręcę film. Życie na gorąco, Pani domu czytam, przyjaciółkę. Zajmuję się też krzyżówkami, przeważnie masę tutaj mam wypełnionych już. Tutaj ostatnio chwilę dla Ciebie, to na 500 panoram. Z chwili dla Ciebie. Bardzo lubię te rozwiązywać w wolnych chwilach i wypełniać te hasła, które są bardzo ciekawe i różne powiedzenia, takie przeważnie polskie i rosyjskie, i z różnych innych krajów. No, zajmuję się też malowaniem. Mam taką książeczkę, jak malować, ale już wcześniej, zanim ją dostałam, to już wcześniej zaczęłam malować. No, malowałam na przykład oto te obrazy, co tutaj w tej chwili wiszą. Tu jest taka jak gdyby ikona, Święty Piotr na górze Synaj. Ma 10 przykazań Bożych i anioł mu się ukazał. To namalowałam, a tam Matka Boska z dzieciątkiem z boku też jest namalowana. Tutaj jest taki starodawny kościółek. Rzeczka płynie, odbija się tam w tyle góry. No jeszcze po tamtej stronie jest kilka obrazów przeze mnie namalowanych.
Tak trudno być poetą, w żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton.
Nie taką wenę, to maluję. Jak mam chęć za jakiś czas coś robić na drutach, to robię jakiś sweterek, bluzeczkę. Też nawet robię na szydełku, ale w tej chwili nie. Ale bywały takie czasy, co robiłam najwięcej na szydełku. No a wieczorem przed spaniem to tylko krzyżówki rozwiązuję. Talent to już jest wrodzony i nabyty, ale raczej najważniejszy jest wrodzony. No, uważam, że mam. Uważam, że mam, bo dużo rzeczy w tym domu zrobiłam, co moje dzieci, wnuczki po mnie odziedziczyły, to mam też do wierszy. Wiersze mówiłam zawsze, gdy byłam w szkole podstawowej, później w średniej, zawsze wybierano mnie na różne konkursy. Mówiłam wiersze, na przykład jaki to wiersz, ten Inwokację Pana Tadeusza, no i Dąbrowskiego, różne inne wiersze, bardzo pierwsze, drugie miejsce zdobywałam. I teraz właśnie córka moja, która studiuje, ona też bardzo się tym interesowała w szkole podstawowej, w liceum. Było tak za komuny najczęściej i to był tak, dobre z pożytecznym się łączyło, ponieważ siostra męża pracowała w PTTK-u we Wrocławiu, była główną księgową, to ona nam najczęściej załatwiała jakieś tanie wycieczki, na przykład do Grecji czy do Bułgarii, i myśmy jechali tranzytem przez te wszystkie kraje do celu, no i nieraz nawet się coś pohandlowało, tak szczerze mówiąc, i nawet nieraz się zwróciła cała ta wycieczka. No, także dobre z pożytecznym. No ale to było za czasów komuny i dzięki właśnie tej Danusi, która pracowała.
Pamiętajcie o
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Dziś piękność w Twej całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po Tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy, Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem.